Oliwier zawalił trochę dużego faila, zobaczcie sami.
Dzień dobry, witamy w naszym pora... Znaczy, nie- he, jakim porannym, przepraszam, pomyliły mi się słowa. Y, W południowym y, wywiadzie z... Dzisiaj mamy pana Oliwiera, którego się spytam kilka zdań. A więc tak, proszę pana, jak przeżył pan dwa jedzenie, dwa dni bez jedzenia i picia?
Nie, ja byłem przez te dwa dni nieprzytomny.
A, ale <laughs> dobrze, y, rozumiem. Y, y, Jaki jest pana stan psychiczny po porwaniu?
No całkiem dobry już.
Dobrze. Nie wiem, czy to dobrze. Dobrze. E, czy pamięta pan, co się tam wydarzyło tak konkretnie?
No i pamiętam tylko, że mnie porwali, no i, no i, pot, no i potem zostałem, byłem nieprzytomny.
Dobrze, dobrze. Ro- <laughs> E, czy pamięta y, pan, y, jak wyglądał porywacz, czy tam, czy tam, no. Jak był ubrany?
Na razie sobie nie przypomniałem.
Dobrze. Em, to chyba koniec na razie pytań. E, dzi- oraz koniec też.
Dobra, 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 to jeszcze, to trzeba, to trzeba jeszcze raz. To trzeba jeszcze raz.
<laughs> Ja walę.
Nie no. <laughs> Oliwier, ty